Ło chłopie. Witajcie kochani, witajcie w materiale kolejnym z GTA z Rosji, parodia, elo. Nie spodziewałem się takiego odbioru GTA z Rosji. No mistrzostwo, a co to? Czekaj, co? Karolek też nagrał? Karolek też, o ty kurde, a widzicie, zrobiliśmy większe wyświetlenia niż Karolek i mam nadzieję, że na drugim odcinku też uda wam się wbić 5000 lajków, jeżeli tak, to nagramy następny odcinek. To jest bardzo dobra polityka wrzucania odcinków. Słuchajcie, nie możemy pozwolić, żeby Karolek był lepszy od nas. Jeżeli chcecie obczaić sobie jego materiał, macie link w opisie, a my przechodzimy już do gierki. Tak więc witajcie, ja jestem Kubson i kontynuujemy naszą rozgrywkę, której nie planowałem w VCB Vice City. Takie wow, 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 wow.
Why? Why?
Poczekajcie, bo sobie nie przypominam, na którą misję my żeśmy jechali. X, M, T, byliśmy na T, misję T. I don't remember. To chodźmy teraz do M, dobra? Do M. Chodźmy na M, bo tam jeszcze nigdy nas nie było. A M wygląda całkowicie fajnie, bo jest na jakimś takim dziwnym tutaj, prawda, obczajcie. O, wjeżdża się w jaką bramę, nie? I tutaj kto tutaj mieszka? Tutaj są jakieś pioruny, czyli tutaj ktoś musi być, kurde, in my family. In my family. Saving Karyna! <laughs> Ratujemy Karynę, słuchajcie.
Salute, Vano!
Salut, Vano!
You came just in time. I need your help. Today we are shooting my adult movie, but my actress streamer Karina didn't come.
I need your help. Volo.
I am afraid haters have blocked her.
Shooting my adult movie, czyli kręcili tutaj filmy dla dorosłych oznaczeniem często plus 18, ewentualnie XXX. No dobra, no to jedziemy po tę Karynę, zobaczymy, czy to jest w ogóle warte zachodu, słuchaj. Słuchaj, pa, tutaj kurwa, pa, tutaj drifta mogę? Tutaj zapomniałem, czekajcie. Drift! Ta, dupa, a nie drift. O ty! Piś, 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 tyś, tyś, tyś. Tyś, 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 oddajcie moją Karynę, kurde. Ja tutaj muszę kręcić super hot film, a wy co, kurde? Parówy. Tyś, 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 tyś. A oni piu, piu, piu. To jest, kurde, amatorka po prostu. Patrzcie, pa jak go tutaj. Iwany, kurcze. Iwany atakują, bo mi, kurde, Karynę zabrali.
Piu, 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 piu. Swoją drogą to stworzyć taką grę, mi się wydaje, to też trzeba mieć jaja. Stworzyć taką grę trzeba mieć jaja, jeszcze ją kurde puścić na Steamie elegancko. No po prostu no chapeau bas dla naszych kurde kolegów ze wschodu, słuchajcie. Karyna! Karyna, where are you? O, jest Karyna i uwaga, zobaczymy, czy jest warta zachodu. Wait a minute, wait a minute, this is gonna be.
Oh, you saved me, my hero. How can I thank you? Well, I've got an idea. How very interesting. Now, I should go to the film set, but you can come to me later.
No tak. Ten, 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 ten. Ujdzie ta Karyna, ujdzie, ujdzie, no. Myślałem, że będzie taki właśnie, kurde, Władimir albo ktoś, no ale tutaj widzę jednak. Ja chyba jeszcze raz sobie poproszę misję u pana M. Ty, a może to K to jest jak Karyna? Wcześniej chyba tego K nie było, nie? Wait a minute. Ja muszę to obczaić, to trzeba obczaić, bo to jest, kurde, waga sprawy. O. To jest waga sprawy państwowej. Sprawa wagi państwowej. Nie, tutaj mieszka ten, kurde, nasz kolega. To K to będzie jak kolega, dobra. Jedziemy do M, do M, bo w M jest. Misje są fajne. Ja po prostu to czułem, że jeżeli jest gdzieś tutaj ten symbol, to musi być po prostu coś dobrego, no. Musi być coś dobrego. Equipment for recording voices. Czyli mikrofony trzeba teraz będzie.
Hello, listen, I have a job for you.
What job?
I want to make a high quality voice work for my movie, but I don't have necessary equipment.
W moim mowie.
So where can we get it?
Go to MC Fucker and ask him if he...
MC Fucker, dobrze, jedziemy do MC Fuckera, jestem przekonany, że później też będzie występował w jednym z swoich filmów, ale nieważne. Jedziemy po sprzęt od niego. Dawaj mi tutaj.
Директора. Я стоял в хлам и сказал ему:
To jest Fucker? Zobaczcie.
у меня дома растет трава, растет много, ты мала.
Fucker Radio. Растет трава.
После того, как выгнали из школы, я пошел учиться в школу Кока-Колы.
Стимала.
Но и оттуда через неделю директор хлам и сказал опять:
Szkoła Coca-Cola, to są właśnie rymy. Szkoła Coca-Cola, motherfucker here, MC Fucker. Co on tutaj ma? Jakieś kurde baseny? Sauny? What the hell?
эй, здорово, MC Спок здесь, да? Слушайте мои треки, слушайте этот трек, качайте тела
O, jest! MC Fucker, kurde. Yo, jakie ma na koszulce, yo! Yo, zostawcie like, jeżeli wam się spodobało.
3, 2, раз, начали!
Dub is dead, I'm sorry.
Голые тёлки и мужики с водой холодной, большие телевизоры.
Swadoj, get out of here. O ty, co ja tu muszę robić?
Вскоре я всю планету. У меня есть мозги, но Нету. Телок спасет от вечной тоски.
Gdzie mi, kurde, po prawej stronie jedziesz, ty, gałganie?
Только или большие соски.
Ej, o co tutaj chodzi? Co ja muszę tutaj robić teraz?
Вам этих очень круто. Если захочешь, позвони.
Mogłeś se, Kubson, kurde, przeczekać, obczaić, o co chodzi w misji, to byś wiedział, gościu. A tak to co? A tak to dupa, nie wiesz, i musisz, kurde, jechać, kurde, z busem, który ma zamiast felg to ma siusiaki.
Yo, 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 you've got a chick to suck Now I will get MC fuck a dick throat.
Bardzo dojrzałe swoją drogą. Kto się zaśmiał, ten like w górę.
I'm just here at the studio while unbelievable track about my masturbation.
A czekajcie, bo busem jeszcze nie jechałem. Jaki tutaj ma dźwięk?
МС Бокс здесь. Да.
No to jest dźwięk.
Трек про анонизм. Да. Нет, нет, нет.
Nie, nie, nie. A dobra, muszę jechać tędy, okej, już się bałem, że gdzieś tam będę musiał, kurde, w lewo, w prawo. No przecież ja się tu nie... A nie, zmieszczę się, dobra.
Анонизм, анонизм, анонизм.
Anonizm, anonizm.
Любит каждый организм. Если ты любишь анонизм, значит, у тебя крепкий организм.
Coca-Cola z cola.
Любят, любят взрослые и дети подрочить.
No co mission failed, kurde? A to jak tak się bawisz, kurde, jak tak się bawisz i się kraszujesz, to ja też cię mam gdzieś, wychodzę. No, to tutaj będzie, kochani, koniec odcineczka. Zrobiliśmy 2,5, to znaczy półtora misji, była bardzo fajna. Jeżeli wam się spodobało, to zostawcie like. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, zapraszam do subskrypcji. A jeżeli kupujecie na G2A, korzystajcie z kodu KUBS na 3% zwrotu. Elos!